Czy zastanawiało cię kiedyś, dlaczego twoja skóra czasem wysyła ci sygnały w postaci uporczywego świądu? Ten pozornie niewinny objaw może być szeptem twojego ciała, które próbuje przekazać ci ważną wiadomość o twoim zdrowiu. Świąd, który wraca zawsze w to samo miejsce, nie jest przypadkiem ani zwykłym efektem suchego powietrza czy reakcją na kosmetyki. To subtelna próba zwrócenia twojej uwagi na procesy zachodzące głębiej w twoim organizmie, które mogą wymagać interwencji. Zbyt często ignorujemy te ciche sygnały, uznając je za naturalne oznaki starzenia się lub zwykłe niedogodności codziennego życia. Zwłaszcza po przekroczeniu pięćdziesiątego roku życia, łatwo przychodzi nam bagatelizowanie symptomów, które nie powodują bezpośredniego bólu czy widocznych zmian. Twoje ciało jednak komunikuje się z tobą nieustannie, a nauka rozpoznawania jego języka może być kluczem do dłuższego i zdrowszego życia. Każdy obszar twojego ciała, który swędzi regularnie i bez widocznej przyczyny, opowiada pewną historię o twoim zdrowiu, której warto wysłuchać. Może to być znak ostrzegawczy, wskazówka lub prośba o zmianę nawyków, zanim pojawi się poważniejszy problem zdrowotny. Jeśli ta wiedza pomogła ci spojrzeć inaczej na swoje ciało, rozważ subskrypcję naszego kanału, gdzie regularnie dzielimy się podobnymi obserwacjami. Każde polubienie i komentarz pomagają nam docierać do większej liczby osób, które mogą potrzebować tych informacji. Swędzenie łydek i kostek często bywa pierwszym sygnałem pogarszającego się krążenia, zwłaszcza u osób po sześćdziesiątym roku życia. Z wiekiem nasze naczynia krwionośne tracą elastyczność, a przepływ krwi do kończyn staje się wolniejszy i mniej efektywny. Ta pozornie niewinna dolegliwość, którą łatwo przypisać noszonym skarpetom czy zimowym butom, może być w rzeczywistości wczesnym ostrzeżeniem o rozwijającej się chorobie tętnic obwodowych. Twoje ciało próbuje ci powiedzieć, że krwinki czerwone mają trudność z dotarciem do wszystkich komórek twojej skóry, dostarczając im tlen i składniki odżywcze. Kiedy skóra jest niedożywiona, zaczyna protestować, staje się sucha, napięta, a czasem wręcz piecze, jakby domagała się lepszej opieki. Ten proces zachodzi powoli, często przez lata, dając ci szansę na interwencję, zanim pojawią się poważniejsze problemy. Warto zwrócić uwagę na swędzenie, które nasila się wieczorem, po dniu spędzonym głównie w pozycji siedzącej lub stojącej. Jeśli towarzyszy mu uczucie zmęczenia nóg, lekki obrzęk kostek czy chłodne stopy, twój układ krwionośny wysyła ci jasny komunikat.
Wprowadzenie codziennych spacerów, nawet krótkich, picie większej ilości wody i regularne unoszenie nóg może znacząco poprawić krążenie i zmniejszyć ryzyko poważniejszych powikłań naczyniowych. Świąd pleców, szczególnie w okolicy łopatek, może być zaskakującym symptomem zużywających się krążków międzykręgowych w Twoim kręgosłupie. Te małe amortyzatory znajdujące się między kręgami z czasem tracą swoją sprężystość i wysokość, co prowadzi do większego nacisku na nerwy wychodzące z rdzenia kręgowego. Kiedy nerw jest uciskany, może wysyłać zniekształcone sygnały, które Twój mózg interpretuje jako swędzenie, mimo że faktycznym problemem jest ucisk mechaniczny. Charakterystyczne dla tego typu świądu jest to, że żaden krem czy balsam nie przynosi długotrwałej ulgi. Możesz drapać się do woli, ale uczucie powraca niemal natychmiast, ponieważ jego źródło znajduje się głęboko pod skórą. Takie swędzenie często nasila się w określonych pozycjach ciała lub po długim siedzeniu, co jest kolejną wskazówką, że problem dotyczy kręgosłupa. Ignorowanie tego typu sygnałów może prowadzić do postępującego zwyrodnienia kręgosłupa i nasilenia się dolegliwości neurologicznych. Delikatne rozciąganie, regularna zmiana pozycji ciała i unikanie długotrwałego siedzenia mogą znacząco zmniejszyć ucisk na nerwy i związane z nim nieprzyjemne odczucia. Fizjoterapia pod okiem specjalisty może nie tylko złagodzić obecne dolegliwości, ale również zatrzymać postęp zmian zwyrodnieniowych. Świąd dłoni, szczególnie nasilający się wieczorem, często stanowi subtelny sygnał przeciążonej wątroby, która nie nadąża z filtracją toksyn z twojego krwiobiegu. Twoja wątroba jest pracującym bez wytchnienia filtrem, który oczyszcza krew z pozostałości leków, alkoholu i toksyn środowiskowych. Kiedy jest przeciążona, w twoim krwiobiegu mogą gromadzić się sole żółciowe, które drażnią zakończenia nerwowe w skórze. Charakterystyczne dla tego typu świądu jest to, że zmiana kosmetyków czy mydeł zwykle nie przynosi żadnej poprawy. Problem nie leży bowiem na powierzchni skóry, ale głęboko w twoim organizmie, w funkcjonowaniu jednego z najważniejszych narządów. Świąd związany z wątrobą ma tendencję do nasilania się w nocy, kiedy organizm koncentruje się na procesach detoksykacji. Jeśli zauważasz, że swędzące dłonie towarzyszą ci po tłustych posiłkach lub po okresach przyjmowania większej ilości leków, to warto potraktować ten sygnał poważnie. Dieta z ograniczeniem tłuszczów nasyconych, więcej warzyw o gorzkim smaku, jak rukola czy cykoria, oraz ograniczenie alkoholu mogą znacząco odciążyć Twoją wątrobę i złagodzić nieprzyjemne objawy. W przypadku utrzymującego się świądu, konsultacja z hepatologiem może zapobiec rozwojowi poważniejszych problemów wątrobowych. Swędzenie skóry głowy bez widocznych przyczyn, takich jak łupież czy zaczerwienienie, może być delikatnym sygnałem, że Twoja gospodarka cukrowa wymaga uwagi.
Wysoki poziom glukozy we krwi często prowadzi do stanu zapalnego o niskim natężeniu, który może manifestować się właśnie poprzez swędzenie różnych partii skóry. Twoje ciało w ten sposób próbuje ci powiedzieć, że być może spożywasz zbyt dużo cukrów prostych lub twoja trzustka nie radzi sobie z ich przetwarzaniem. Warto zastanowić się, czy w ostatnim czasie nie zwiększyło się twoje pragnienie lub czy nie odczuwasz nasilonej senności po posiłkach bogatych w węglowodany. Są to subtelne oznaki, że twój organizm może mieć trudności z utrzymaniem właściwego poziomu cukru we krwi. Zwróć uwagę na swoje nawyki żywieniowe. Ile spożywasz białego pieczywa, słodyczy, makaronów czy innych produktów o wysokim indeksie glikemicznym? Wprowadzenie nawet niewielkich zmian, jak krótki spacer po obiedzie czy zastąpienie białego pieczywa pełnoziarnistym, może znacząco poprawić pracę twojej trzustki i zmniejszyć ryzyko rozwoju cukrzycy typu dwa. Swędzenie skóry głowy może ustąpić już po kilku tygodniach lepszej kontroli poziomu cukru we krwi, dając ci jasny sygnał, że zmiany, które wprowadziłeś, przynoszą efekty wykraczające daleko poza poprawę komfortu skóry. Swędzenie podeszew stóp, szczególnie odczuwalne wieczorem, gdy odpoczywasz po całym dniu, może być wczesnym sygnałem rozwijającej się neuropatii obwodowej. Twoje stopy, najdalej położone od serca i wyposażone w najdelikatniejsze unerwienie, jako pierwsze wysyłają sygnały ostrzegawcze o problemach z układem nerwowym. Gdy nerwy zaczynają funkcjonować nieprawidłowo, sygnały, które przesyłają do mózgu, stają się zniekształcone, a jednym z pierwszych objawów tego procesu może być właśnie uporczywy świąd. Ta dolegliwość często bywa mylona z suchością skóry czy reakcją na materiał, z którego wykonane są skarpety. Charakterystyczne jest jednak to, że nawilżanie skóry stóp przynosi jedynie krótkotrwałą ulgę, a świąd powraca, ponieważ jego źródło leży głębiej, w zaburzeniach funkcjonowania włókien nerwowych. Neuropatia może rozwijać się latami, zanim pojawią się bardziej oczywiste objawy, jak drętwienie czy zaburzenia czucia. Prosty test z zamkniętymi oczami i lekkim dotykiem różnych miejsc na stopach może dać Ci pierwszą wskazówkę, czy Twoje nerwy działają prawidłowo. Jeśli masz trudności z precyzyjnym określeniem miejsca dotyku lub odczuwasz go inaczej niż zwykle, warto skonsultować się z neurologiem lub diabetologiem. Szybka reakcja, odpowiednia pielęgnacja stóp i regularne kontrole mogą zapobiec poważniejszym powikłaniom neurologicznym i zachować pełną sprawność Twoich kończyn na długie lata. Świąd okolic szyi i dekoltu, szczególnie nasilający się podczas stresu lub po spożyciu określonych pokarmów, może być sygnałem rozwijających się problemów z tarczycą. Ten niewielki gruczoł motylkowy w Twojej szyi odgrywa kluczową rolę w regulacji metabolizmu całego organizmu. Kiedy jego funkcja ulega zaburzeniu, czy to w kierunku nadczynności czy niedoczynności, skóra często reaguje zwiększoną wrażliwością i świądem.
Zwróć uwagę, czy świądowi towarzyszy zwiększona potliwość, uczucie gorąca lub przeciwnie, odczuwasz większą wrażliwość na zimno niż kiedyś. Te subtelne zmiany wraz ze świądem szyi mogą tworzyć obraz rozwijających się zaburzeń hormonalnych. Twoja skóra często jest pierwszym narządem, który reaguje na zmiany poziomu hormonów tarczycy we krwi. Warto również zwrócić uwagę na inne zmiany. Czy twoje włosy nie stały się bardziej łamliwe, a paznokcie kruche? Czy odczuwasz większe wahania nastroju lub zmiany w swoim typowym poziomie energii? Wszystkie te objawy w połączeniu ze świądem szyi i dekoltu mogą sugerować, że twoja tarczyca wymaga uwagi specjalisty. Jeśli ta wiedza była dla ciebie wartościowa, wesprzyj nas subskrypcją i podziel się tym filmem z bliskimi. Twoja reakcja pomaga nam tworzyć więcej treści, które mogą realnie poprawić jakość życia wielu osób. Swędzenie okolic oczu i powiek, które pojawia się regularnie bez widocznych oznak alergii czy zapalenia, może być subtelnym sygnałem przemęczenia Twoich oczu i rozwijającej się nietolerancji na światło niebieskie. W dzisiejszym cyfrowym świecie Twoje oczy są nieustannie bombardowane światłem emitowanym przez ekrany telefonów, komputerów i telewizorów. Ta ciągła ekspozycja może prowadzić do przewlekłego stanu zapalnego tkanek oka, którego pierwszym objawem bywa właśnie świąd. Zwróć uwagę, czy swędzenie nasila się wieczorem, po całym dniu spędzonym przed ekranami, lub czy towarzyszy mu uczucie suchości oczu i lekkie rozmazywanie obrazu. Te symptomy często wskazują na zespół suchego oka lub przemęczenie wzroku, które z czasem może prowadzić do poważniejszych problemów z widzeniem. Twoje oczy, podobnie jak inne części ciała, potrzebują regularnego odpoczynku i regeneracji. Wprowadzenie zasady dwadzieścia, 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 co dwadzieścia minut spójrz na coś oddalonego o dwadzieścia stóp przez dwadzieścia sekund, może znacząco zmniejszyć obciążenie Twoich oczu podczas pracy przed ekranem. Rozważ również używanie okularów blokujących światło niebieskie, szczególnie w godzinach wieczornych, i zadbaj o odpowiednie nawilżenie powietrza w pomieszczeniach, w których spędzasz najwięcej czasu. Te proste zmiany mogą nie tylko zmniejszyć świąd, ale również zapobiec rozwojowi poważniejszych problemów ze wzrokiem. Świąd uszu, szczególnie w kanale słuchowym, który pojawia się regularnie bez widocznej infekcji, może być sygnałem rozwijających się problemów ze słuchem lub początkiem przerostu wosku usznego. Twoje uszy, podobnie jak inne części ciała, nieustannie komunikują się z tobą, sygnalizując potencjalne problemy, zanim staną się one poważne. Swędzenie, które skłania cię do częstego drapania lub wkładania przedmiotów do ucha, może prowadzić do mikrourazów delikatnej skóry przewodu słuchowego. Charakterystyczne dla tego typu świądu jest to, że często towarzyszy mu uczucie zatkania ucha lub wrażenie, że słyszysz swój głos inaczej niż zwykle.
Może to wskazywać na gromadzenie się wosku, który uciska zakończenia nerwowe w kanale słuchowym. Nadmierne czyszczenie uszu patyczkami paradoksalnie często pogarsza sytuację, popychając wosk głębiej. Jeśli zauważasz, że oprócz świądu masz też trudności z usłyszeniem cichych dźwięków lub musisz prosić o powtórzenie wypowiedzi, to sygnał, że potrzebujesz profesjonalnej oceny. Laryngolog może nie tylko bezpiecznie usunąć nadmiar wosku, ale również sprawdzić, czy nie rozwijają się inne problemy ze słuchem. Proste badanie słuchu może wykryć wczesne stadium jego utraty, kiedy interwencja jest najbardziej skuteczna. Swędzenie w okolicy nadgarstków i przedramion, które pojawia się podczas lub po pracy przy komputerze, może być wczesnym sygnałem rozwoju zespołu cieśni nadgarstka. Ten pozornie niewinny objaw często poprzedza bardziej oczywiste symptomy, jak drętwienie czy ból. Twoje ciało próbuje ci powiedzieć, że nerw pośrodkowy, przebiegający przez wąski kanał w nadgarstku, jest poddawany nadmiernemu uciskowi. Świąd ten ma charakterystyczną cechę. Często promieniuje od nadgarstka w kierunku dłoni i palców, szczególnie kciuka, palca wskazującego i środkowego. Jest to dokładnie obszar unerwiony przez nerw pośrodkowy, który reaguje na ucisk najpierw subtelnymi sygnałami, jak świąd, zanim pojawią się poważniejsze objawy. Długotrwała praca przy klawiaturze, szczególnie z nieprawidłowo ułożonymi nadgarstkami, jest głównym czynnikiem ryzyka. Wprowadzenie ergonomicznych zmian w miejscu pracy może znacząco zmniejszyć ucisk na nerw i związane z nim dolegliwości. Użycie podkładki pod nadgarstki, regularne przerwy i ćwiczenia rozciągające dla rąk mogą zapobiec rozwojowi pełnoobjawowego zespołu cieśni nadgarstka. Jeśli świąd utrzymuje się mimo tych zmian, warto skonsultować się z neurologiem lub specjalistą medycyny pracy, aby uniknąć trwałych uszkodzeń nerwu. Świąd skóry brzucha, szczególnie wokół pępka, który pojawia się po posiłkach, może być subtelnym sygnałem rozwijającej się nietolerancji pokarmowej lub problemów z trawieniem. Twój układ pokarmowy i skóra są ze sobą ściśle powiązane. Stan zapalny w jelitach często manifestuje się przez zmiany skórne. Warto zwrócić uwagę, kiedy dokładnie pojawia się świąd. Czy po konkretnych posiłkach, czy może o określonych porach dnia. Charakterystyczne dla tego typu dolegliwości jest to, że świąd często towarzyszy wzdęciom lub uczuciu ciężkości po jedzeniu. Twoje ciało próbuje ci przekazać, że niektóre składniki twojej diety mogą nie być dobrze tolerowane. Gluten, laktoza czy fruktoza to tylko niektóre składniki, które mogą wywoływać stan zapalny jelit, a w konsekwencji reakcje skórne. Prowadzenie dziennika żywieniowego, w którym notujesz nie tylko co jesz, ale również jakie objawy i kiedy się pojawiają, może pomóc zidentyfikować problematyczne produkty.
Eliminacja podejrzanych składników na dwa do trzech tygodnie, a następnie powolne ich wprowadzanie pozwala sprawdzić, czy świąd rzeczywiście jest związany z dietą. Konsultacja z dietetykiem lub gastroenterologiem może przyspieszyć diagnozę i pomóc w opracowaniu diety, która nie tylko złagodzi świąd, ale również poprawi ogólne samopoczucie. Swędzenie skóry w okolicach stawów, takich jak łokcie czy kolana, które nasila się podczas wysiłku fizycznego, może być wczesnym objawem rozwoju problemów autoimmunologicznych. Twój układ odpornościowy, zamiast skupiać się na walce z infekcjami, może zacząć atakować własne tkanki, co prowadzi do stanu zapalnego w błonach maziowych stawów. Ten proces początkowo może manifestować się jedynie jako uporczywy świąd skóry pokrywającej te obszary. Zwróć uwagę, czy świądowi towarzyszy lekkie zaczerwienienie skóry lub uczucie ciepła w okolicy stawu, szczególnie po wysiłku lub dłuższym okresie bezczynności, na przykład po przebudzeniu. Te subtelne zmiany mogą poprzedzać bardziej oczywiste objawy, jak ból czy obrzęk, nawet o kilka miesięcy. Twoje ciało daje ci szansę na wczesną interwencję, zanim zmiany zapalne staną się zaawansowane. Wprowadzenie do diety produktów o działaniu przeciwzapalnym, jak ryby bogate w kwasy omega trzy, kurkuma czy imbir, może pomóc złagodzić stan zapalny. Umiarkowana aktywność fizyczna, która nie przeciąża stawów, ale utrzymuje je w ruchu, również sprzyja ich zdrowiu. Jeśli świąd utrzymuje się lub dołączają do niego inne objawy, warto skonsultować się z reumatologiem, który może zlecić odpowiednie badania i wcześnie wykryć rozwijające się schorzenie. Świąd całego ciała, który pojawia się lub nasila podczas kąpieli, może być sygnałem, że twoja skóra reaguje na zbyt twardą wodę lub niewłaściwą temperaturę. Twoja skóra jest największym organem twojego ciała i niezwykle wrażliwym barometrem, który reaguje na najmniejsze zmiany w środowisku. Woda zawierająca duże ilości wapnia i magnezu może tworzyć na skórze niewidoczną warstwę, która zaburza jej naturalny płaszcz hydrolipidowy. Zwróć uwagę, czy świąd pojawia się szczególnie po gorących kąpielach lub czy twoje mydło dobrze się spłukuje. Ciepła woda rozszerza naczynia krwionośne i może nasilać reakcje skórne, a pozostałości mydeł czy szamponów mogą drażnić zakończenia nerwowe. Twoja skóra z wiekiem staje się cieńsza i bardziej wrażliwa, co wymaga modyfikacji codziennych nawyków higienicznych. Obniżenie temperatury wody, skrócenie czasu kąpieli i stosowanie delikatnych środków myjących bez S L S, sodium lauryl sulfate, może znacząco zmniejszyć świąd. Rozważ również zainstalowanie filtra zmiękczającego wodę, szczególnie jeśli mieszkasz w regionie o wysokiej twardości wody.
Te proste zmiany mogą nie tylko złagodzić świąd, ale również poprawić ogólny stan Twojej skóry i jej odporność na czynniki zewnętrzne. Z wiekiem Twoje ciało zmienia sposób komunikacji, często przechodząc od głośnych sygnałów, jak ból, do subtelnych szeptów, jak świąd. Nauczenie się rozpoznawania i interpretowania tych szeptów może być kluczem do zachowania zdrowia i zapobiegania rozwojowi poważniejszych schorzeń. Każdy niepokojący symptom, nawet tak pozornie niewinny jak swędzenie, zasługuje na Twoją uwagę i refleksję nad jego możliwymi przyczynami. Pamiętaj, że Twoje ciało jest złożonym systemem, w którym wszystkie narządy i układy są ze sobą powiązane. Problemy z krążeniem, gospodarka hormonalna czy stan układu nerwowego – wszystko to może manifestować się poprzez reakcje skórne. Wprowadzenie nawet drobnych zmian w codziennych nawykach, więcej ruchu, lepsza dieta, odpowiednia ilość snu, może przynieść zaskakująco pozytywne efekty dla Twojego samopoczucia. Najważniejsze jest jednak rozwijanie postawy uważności wobec własnego ciała i traktowanie go jak przyjaciela, który komunikuje się z Tobą najlepiej jak potrafi. Świąd, który ignorujesz dziś, może być szansą na zapobieżenie poważniejszym problemom jutro. Małe, konsekwentne kroki w kierunku zdrowszego stylu życia mogą przynieść ogromną różnicę w jakości Twoich kolejnych lat. Jeśli te informacje były dla Ciebie wartościowe, podziel się nimi z bliskimi. Subskrybuj nasz kanał, zostaw komentarz i pomóż nam szerzyć wiedzę, która może odmienić czyjeś życie.